Witam serdecznie. Bartłomiej Misiuda się kłania. Bardzo mi miło powitać Państwa po raz, no, będzie już trzeci chyba. Poznaliśmy się z Andrzejem podczas mojego kilkuletniego pobytu w Paryżu. Tak się to wszystko zawiązało. Dzięki niemu tu jestem, dzięki niemu mogę znowu spotkać się z Państwem i dla Państwa znowu zaśpiewać, z czego jestem bardzo, bardzo zadowolony. Za każdym razem, jak tutaj jestem, staram się coś innego Państwu zaprezentować. Dzisiaj oprócz takich zespołowych rzeczy trzy arie. Pierwsza, między innymi aria Moniuszki z opery Verbum Nobile, będzie pieśń Stanisława. Potem z opery Gustawa Korngolda Die Tote Stadt, czyli Wymarłe Miasto, pieśń Pierrota. A trzecią arię to będzie z okresu Belcanta, Napój miłosny, aria Belcore.
Marta Siewiera, alt. Jestem w Międzyborowie już trzeci raz. 5 lat temu też rocznicę festiwalu w Międzyborowie, czyli 10. rocznicy byłam po raz ostatni, można powiedzieć, i teraz już na równą rocznicę 15. pojawiam się znowu. W dniu dzisiejszym będę wykonywała trzy arie. Jedną arię to jest aria Cherubina z Wesela Figara Mozarta. Będę śpiewała Dumkę Jadwigi Stanisława Moniuszki oraz Habanerę z opery Carmen Bizeta. Do Międzyborowa trafiłam przez znajomość z Andrzejem Szadkowskim, którego znam wiele lat i stąd pojawiło się zaproszenie na ten festiwal. Międzyborów jest piękny, uroczy, a jeśli mogę powiedzieć o publiczności, to zawsze jest przyjazna, miła i bardzo miło się tutaj śpiewa.
Witam serdecznie, nazywam się Dawid Spryszyński. Jestem barytonem na obecnym festiwalu po raz pierwszy. Studiuję w Los Angeles śpiew. Obecnie przyjechałem na wakacje, to jest moja ukochana pianistka Julia Laskowska i zamierzam wykonać trzy utwory. Pierwszym utworem będzie aria Hrabiego, Hai già vinta la causa z opery Mozarta. Drugim utworem będzie pieśń Rachmaninowa, Ja był u niej oraz musical Śnić sen najpiękniejszy ze snów z <laughs> Człowieka z La Manchy.
Dzień dobry, Marta Brzezińska. Przyjechałam z Wrocławia, w Międzyborowie jestem po raz pierwszy i wykonałam trzy arie. Arię Łucji z opery Łucja z Lammermoor Gaetano Donizettiego, arię Walc Julii z opery Romeo i Julia Charlesa Gounod i arię z operetki Zemsta Nietoperza Johanna Straussa, arię Adeli. <laughs> Na co dzień pracuję w Operze Wrocławskiej i cieszę się, że mogę tu zaśpiewać.
Dzień dobry, Julia Laskowska. Ja mam już to szczęście grać tutaj piąty raz. Towarzyszę jak zawsze solistom śpiewakom. Tym razem będę grać z Martą Brzezińską, sopranem, z Martą Siewierą, altem, z Dawidem Spryszyńskim, barytonem i Bartłomiejem Misiudą, barytonem. Towarzyszę im we wszystkich ariach, a również będę grała utwór solowy Schuberta. No i co mogę powiedzieć? Zapraszam wszystkich serdecznie do cieszenia się muzyką razem z nami. Dzięki Andrzejowi Szadkowskiemu.